Witam w kolejnym filmie. Mamy tutaj flakonik marki Atelier des Ors, zapach Lune Feline. Nie wiem, co znaczy Feline. Lune to księżyc. No, mogłam sprawdzić, ale nie wiem, czy to jest aż tak istotne, dlatego że czy mi się ten zapach kojarzy księżycowo. A raczej nie, bo księżyc mi się kojarzy bardziej z kolorem srebrnym. Ten zapach jest ciepły, także jest bardziej z kolorem ciepłym, tak nie do końca. No dobrze, ale mniejsze z tym. Tak naprawdę Soir de Lune Sisleya, też z księżycem w nazwie, nie kojarzą mi się z księżycem, nie kojarzą mi się z taką kolorystyką srebrną. Też generalnie ciepły zapach, słodki, miodowy szypr, także Lune Feline to jest taki zapach, o którym kiedyś Ania Parasola, niestety nie nagrywa, opowiadała. Pamiętam, że wtedy mnie zaciekawił. W końcu skończyło się chyba próbką czy dekantem, w końcu gdzieś tam miałam na uwadze flakon, chociaż to był taki zapach, który ja widziałam tak bardziej zimą, grudniem, świętami, bardziej niż ogólnie. Natomiast trochę mi z tym zapachem przeszło. Mam flakonik. Tutaj może pokażę, tak wygląda płyn. Ma te drobinki. I to jest taki zapach zdecydowanie świąteczny. Natomiast aktualnie za bardzo jest dla mnie podobny do Fireplace Margiela. Co nie znaczy, że Fireplace jest złym zapachem, ale po prostu to podobieństwo jest dla mnie zbyt duże. Dodatkowo mam Bianco Laos, które też są w takim dosyć klimacie. Takim ciepłym, takim grudniowym, takim świątecznym, takim smakowitym. One wszystkie są czymś przełamane, typu właśnie jakieś tam dymy, nie dymy. Mówimy o Fireplace, czy właśnie na przykład też Palo Santo, też ma taki trochę taką paloną słodycz. Czy właśnie te Bianco Laos. Bianco Laos, jak tak testuję typowo, Lune Feline kontra Bianco Laos Giardino, których mam flakonik. Który to flakonik nabyłam po tym, jak najpierw miałam dekant i spodobał mi się, od koleżanki miałam zapach. I to jest taki zapach jesienny, bardziej zimowy, grudniowy, świąteczny, smakowity również. Też jest przełamany, też jest trochę dymu, tak jak Lune Feline, takiego słodkiego dymu. Tam jest, mam wrażenie, trochę mniej tego dymu. Może ten dym mi trochę aż tak bardzo nie jest potrzebny w tym Lune Feline. Fajnie, że jest, ale może jest go na tyle, że się kojarzy z Fireplace. Jest trochę cynamonu, jest słodkawość, jest taki ciepła, taka palona, odymiona słodycz. Jest taki właśnie słodki dym. Ten dym może wynikać z różnych kwestii, tam są nuty drzewne, tam są, nie wiem, co tam jeszcze jest z takich rzeczy, gdzie faktycznie, potem może spojrzę i dodam. W dwóch albo w trzech nutach wskazanych ja widziałam jakby szansę, że to może z tego wynikać dym. Oczywiście to może być taki trochę drzewny dym, taki drzewny pył. Jest cynamonowość, jest trochę coś takiego jakby pomarańczowy cytrus, najbardziej mandarynka, taka wędzona trochę jakby w tym Lune Feline.
Stąd też pewnie właśnie ten trochę w stronę mandarynki, trochę tego ciepła, słodyczy, tej takiej wędzonkowości dymu, dlatego pewnie tak się kojarzy świątecznie i w ogóle. Chociaż ja za wędzonkowością tutaj nie bardzo bym optowała, natomiast ona jest tutaj taka osłodzona, mniej tego dymu jest właśnie w Bianco Laos, ale w Bianco Laos jest trochę słodziej niż w Lune Feline. Jest też wersja ekstraktowa, chyba jej nie poznałam. Zaraz na koniec jeszcze może pokażę flakonik Bianco Laos. One wszystkie są, te klimaty dla mnie tak najbardziej na zimę, na grudzień, na święta, na okres zimowy. One by mi w ogóle nie pasowały innymi fragmentami roku. Dajcie znać, czy znacie Lune Feline, czy znacie może Bianco Laos, czy może Palo Santo, czy no Fireplace podejrzewam, że dużo osób może kojarzyć. <clears throat> Natomiast, albo co znacie w ogóle z marki Atelier des Ors. Ja miałam Chór Aniołów, miałam też te szampanowe, poznałam też te kawiorowe, poznałam też różne cytrusy, miałam kiedyś paczulę, no dużo poznałam z tej marki. Aha, miałam kiedyś flakonik irysa, ale za pudrowo, za słodko, tam chyba są dwa irysy, nie wiem już. Także tak wygląda płyn.